Dziewięć koła.
Poszła grubo po środku.
O Jezu.
Co?
Widzisz już?
Ale dramat.
Jezu, no jest feta.
No nie, dramat.
Jest feta.
Święta, mówiłam Boże Narodzenie.
Mówiłam.
Jingle bells,
jingle bells, jingle na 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 na.
Nieźle, święta się dobrze sprzedają. Jest okres, że się dobrze sprzedają. Zresztą my handlujemy tym towarem. To nasz towar był tak naprawdę, nie?
Tak, tak.
To wiem, że to się sprzeda, sprzeda się w dobrych pieniądzach, trzeba tylko to w odpowiednim okresie wypromować, pokazać. No, świetny towar.
Dobra, liczymy to. Ile mamy tych papierów?
A to się sprzeda.
Cztery.
To się sprzeda od ręki.
Więcej masz. Raz, dwa, trzy.
Nie, y...
Cztery sztuki są i tutaj jeszcze W zestawie są, e, to całe akcesoria są, no nie wiem, piętnaście złotych.
Do wystawienia.
Tak.
No nie wiem.
Dobra, stuwa.
E, torebeczki na prezent. Fajne, bo takie, słuchajcie, można na zakupy. Tak
Ale wiesz co, to ci się też przyda na przykład na jak będziesz sprzedawała coś, nie? To...
No, dwanaście.
To po ile?
E, po pięć złotych.
No i git.
Uch, dobrze, że nie kupiłyśmy. To, to faktycznie tak był oddech.
pięć, sześć, sześć razy sześć, trzysta sześćdziesiąt.
Jak ta paleta na początek, paleta Święta?
Super. Powiem wam, że mi się mega podoba, bo to jest towar taki, ja już cztery palety kupiłam święta, mam w magazynie, także to się sprzeda.
Za ile płacisz?
Za jedną tysiąc pięćset złotych.
A, dziękujemy.
Dziękuję.
Za paletę. I ja sobie to już mam w garażu i czekam na święta. Mam choinki, po, które, za które dałem dwa złote, a które sprzedam za po sto pięćdziesiąt. Tylko trzeba kupować odpowiednio wcześniej, no i tanio, a tutaj przepłacone. dziewięć koła za święta w, w sierpniu.
Łysy, nie bądź takim pesymistą, dajmy szansę, to dopiero wstęp.
E, tutaj mamy zestaw fajny, ładny bardzo.
Bardzo ładny. Ja też
Czekolada modna w tym roku. Czekolada modna.
Dobra, pięćdziesiąt złotych za to.
Tak, pięć dych spoko.
Dużo tego jest.
To dobrze, to fajny artykuł.
Cztery,
To akurat trzeba się cieszyć, że tego najwięcej dla, dla niej.
No, bo to jest fajne.
pięć, sześć, sześć sztuk, sześć po pięćdziesiąt złotych.
Śliczne to.
I dający całkiem niezły zarobek, bo za same czapeczki wyszło prawie dwa tysiące złotych.
trzysta czterdzieści pięć.
Nie, to nieźle. Nieźle.
Daj tam Zobaczymy.
Jedna trzecia ceny.
Nie myślę, że wtopi. Na pewno odzyska. Tak, tak mi się wydaje.
Ale szczerze, jakby wtopiła, to byśmy się cieszyły.
Ale nie chciał...
<laughs> Po prostu.
Zostały dwie z trzech palet. Jeszcze się okaże, kto będzie fetować.
HALLOWEEN!
HALLOWEEN!
Wow!
To temat na już.
HALLOWEEN fajny. HALLOWEEN bomba.
Ja wiedziałam, że takie drogie są.
I szczerze, to się szybciej sprzeda niż święta. Wiecie o co chodzi.
Ale fajne!
Cukierek albo psikus, to jest...
Wiesz, włożysz jeszcze baterię.
Fajnie sprzeda.
No i się rusza i krzyczą do ciebie.
To, co było na przykład dwa lata temu z HALLOWEEN, a to, co na przykład było rok temu, no to naprawdę coraz więcej tak jakby ludzie kupują i chcą kupować rzeczy na HALLOWEEN. dwadzieścia złotych zrób za komplet. Razem sto.
Stówka.
Po dwadzieścia.
Ta pajęczyna, to zróbmy za tą pajęczynę dwadzieścia złotych.
Ona jest podświetlana. Tak, dwie dychy spokojnie.
trzydzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto.
I tu masz
I jeszcze jedna.
sto dwadzieścia.
Dużo sztuk tego, fajnie, jak ktoś ma stacjonarkę, ktoś sobie to przyjdzie. Tylko że to wszystko takie ozdoby to są w sklepach, nie?
Owszem, podobnie jak inny asortyment, ale to chyba nie problem.
O, kościotrupy.
Ojej!
Cała rodzina chyba, zobacz.
Dwa są nawet.
Słuchajcie, ale to jest genialne.
To już para.
O, patrz pan.
To mąż i żona jest.
To są same kościotrupy?
Tak.
Sześć.
Czyli sześćset złotych.
Ale kościotrupki też fajne, poukładane, fajne w takie pudełeczka. Kościotrupka też bym sobie wzięła dla, dla Beki.
W ogóle mi się cała ta paleta podoba. Nie umiem, bo fajnie, w ogóle już miałam Na to wszystko, mi się to sztuczna
Girlandy halloweenowe. Lampiony ten z tą głową i z oczami, co możesz świeczkę włożyć.
To jest fajne, jak masz ogródek sobie na drzewie powiesić tego ducha takiego.
Za każda rzecz była fajna.
Jezu, ale bym zrobiła amerykański styl Halloween, no.
Co to jest?
Baba Jaga.
O, ale zaj fajna jest.
Fajna jest. I ona może być taka droższa nawet, bo jest taka konkretna.
Zobacz, jaką ma dużo tą.
Podobna do Lucy.
Jezu.
To się chyba też zakłada jakoś.
Się zjechali luz.
Chyba była obelga.
Nie, to się tylko...
Co może sobie, sobie powinna po, powiesić na, na tym, na drzwiach i popatrzeć i się pomodlić do mnie. O rozum.
Pięć dych.
Gdzie no, stówę na bank za takie coś, przecież to jest kawał pewnie.
Takie coś?
No co, no gdzie tam pięć dych?
Zobacz,
Pięć dych to sama sukienka z niej kosztuje.
Nie, stówę,
Stówę, stówę, tak.
Za twarz trzeba
Ile masz tego?
A botoks to masz cztery.
Cztery stówy.
Tak.
Mamy, słuchajcie, osiem trzysta sześćdziesiąt pięć.
O,
Już teraz zarabiasz tu.
Dobra, zarabiamy.
Ja wiem, że byśmy to fajnie sprzedawali, bo ja sam bym takie coś chciał zamontować u siebie i jak ja bym nawet to u siebie w domu montował, to ja bym to tak z radością umiał to opowiadać o tym, że ludzie... No, mi się to mega podoba.